Siema, siema, siema. Właśnie na CB Radiu mówili, że szkolą młode pieski do tego strzelania z fotoradaru. Jakby nie mogli ich uczyć gdzieś, kurde, na jakiejś grze, żeby w kaczki postrzelali, a nie strzelają, kurde, na drodze. Już kogoś zabiją i dopiero jaja będą. A zobaczymy, ilu ich tam jest. Więc ja tam jadę 78. Żeby mnie nie zestrzelili, nie ma czasu. No, znając moje szczęście do takich kontroli, to mnie zatrzymają, bo zawsze trafię na jakieś szkolenie, to zawsze mnie zatrzymają. Zaraz będzie ich widać. 300 Spartan. Jestem ciekawy, ilu ich tam stoi. Jadę zgodnie z przepisami chyba. O Jezu Maria. Patrz, mnie pewno zatrzymają. 300 Spartan. Patrzcie. Jak celuje. Jak łyżeczką do jogurtu. Jak łyżeczką do jogurtu. O kurwa, strzelała we mnie, jak byłem obok niej, ty. O, jakie fajne urządzenie, pokazuje kilometry na godzinę. Ho, ho. Postrzelam se go z boku, może mu oponę przebije laserem. O kurwa. Nie ma co robić, niech w domu się piczą pobawi. Kurwa, z boku mnie strzelała. Ja nie z boku. Dobra. Siema. Nie zatrzymali mnie, miałem szczęście. Jechałem przepisowo.